Podczas prezentacji na temat planu zagospodarowania przestrzennego burmistrz Rawicza użył dość niekonwencjonalnych środków wyrazu.
Nie, dobrze. To jezioro damy tutaj, a ten niech sobie stoi w zieleni.
Tutaj jeszcze 2 lata temu mieściła się główna siedziba Wałbrzyskiej Strefy w tym budynku.
Zarówno sposób prezentacji, jak i użycie do niej fragmentów prywatnego blogu oburzyło zwłaszcza najbardziej krytykowanego radnego Grzegorza Kubika.
Jakby takie pierwsze moje wrażenie to było takie, że no tam przedsiębiorcy rawiccy i co najgorsza leszczyńscy, bo rawiccy się już przyzwyczaili do burmistrza Pawłowskiego, a leszczyńscy myślę, że byli lekko zdziwieni, że przedsiębiorcy i rawiccy, i leszczyńscy zobaczyli kogoś, kto no, nie radzi sobie jakby z najmniejszymi formami krytyki. Bez mojej zgody i bez moich jakby uprawnień skorzystał z zapisów na moim blogu, zapisów multimedialnych i wykorzystał je w swojej prezentacji. Także no myślę, że też i forma tej prezentacji, jaką tutaj pan burmistrz zaprezentował, daje do myślenia, jakim jest tak naprawdę człowiekiem, a szczególnie daje do myślenia tym mieszkańcom, którzy na niego głosowali. No, uważnie, czy nawet kilkukrotnie oglądając tą prezentację, dochodzimy do wniosku, że no, jest to jakby człowiek bardzo słaby, człowiek, który tutaj stosuje takie metody, które moim zdaniem są metodami niedopuszczalnymi, bo przecież tam był też fragment, w którym burmistrz przez pewną manipulację obrazem pokazał mnie jako, nie wiem, jako faszystę. I jakby zastanówcie się Państwo tak naprawdę, no, kim trzeba być, żeby posunąć się do takich form porównania, do takich form wyrazu. Forma i sposób przedstawienia były poniżej wszelkiej krytyki i myślę, że mieszkańcy przy kolejnych wyborach powiedzą, że temu panu już dziękujemy i zastanowią się i wybiorą kogoś, kto będzie ich godnie reprezentował, kto będzie bardziej gospodarny. Wybiorą i będziemy po prostu przynajmniej, że będziemy po tych wyborach w tym mieście mieli nowego burmistrza, którego nie będziemy się musieli wstydzić, bo uważam, że za to wystąpienie, szczególnie w obecności leszczyńskich przedsiębiorców, naprawdę no, powinniśmy jako miasto się wstydzić.